Cześć, witajcie, z tej strony Lukas. Dziś zagramy sobie w The Forest. The Forest to nowa seria na moim kanale. E, zobaczymy, czy się przyjmie, czy też nie. Ogólnie e, o grze wiem tylko tyle, że lecimy jakimś samolotem, tak, i mamy jakiś wypadek i chodzą tam jakieś luje, że tak powiem. E, nic więcej o tej grze nie wiem, e, także będziemy sobie grać od nowa. Mam nadzieję, że jeżeli będę miał jakieś problemy, to oczywiście pomożecie mi, bo wiecie, samemu czasami troszkę e, trudno ogarnąć niektóre rzeczy. Tak więc e, wasza pomoc może tutaj być jak najbardziej e, nieoceniona. O, właśnie, lecimy tym samolotem. Wow, tu mają jakieś te, jakieś, kurde, tele, nie, to są tablety chyba, albo nie wiem co to jest, komputery jakieś pokładowe, albo... Co to jest? Oluju, co się dzieje? Ej, ty się boisz czy nie? Bo ja się boję, ty. O, oluju, oluju, chyba, chyba spadamy. On się trzyma, a ja, ja już jestem normalnie cały e, posrany. Mam nadzieję, że... O, holy shit. Ich nie spotkam, od razu chciałem powiedzieć. Ej, zostaw go, co ty mu robisz? Jaki luj, patrzcie. Wziął, wziął dzieciaka i poszedł. Eee, <clears throat> także nie wiem, czy, tego, czy tutaj chodzi o to, żeby tego dzieciaka po prostu tutaj uratować, czy żeby tutaj po prostu przetrwać. Także nie mam na razie póki co pojęcia. Wiem, że coś tu można pozbierać, tak? Na E coś się zbiera, dobra, to sobie to wszystko tutaj pozbieramy. Oluju, jak tu wysoko jest. Eee, czy coś tu jeszcze jest? Czy coś tu jeszcze jest? Coś tu jest. Dobra, coś żeśmy chyba zjedli, bo nam tutaj wzrosło, e, widzę, głód. O, iPhone, nie wiem, czy to piątka, czy szóstka. Ale mniejsza o to jest. Jak to schować? Na P takie rzeczy się chowa, dobra. No to chowamy to. Eee, chwila, tutaj się chyba nie da wyjść. O, jakaś noga tu została, patrzcie. Może ktoś tam jest, może tu się da to jakoś rozwalić. Albo i nie. Dobra, czyli chyba musimy wejść tędy. Mam nadzieję, że tutaj zaraz nie spadnę i się nie rozwo... Ja pierdzielę, jelonki tu chodzą.
Chwila, mam nadzieję, że tu się nie zabije teraz od razu. No hop. No. Dobra. E, jesteśmy na dworze, tak? I to jest ten słynny samolot, na którym lecieliśmy się i który się nam tutaj rozbił. <clears throat> O, tutaj sobie biwak zrobił, czyli, czy znaczy, że ktoś chyba przeżył, czy... Czy nikt tutaj nie przeżył? Hmm. Są jakieś rzeczy do pozbierania, dobra. Eee, czy coś tu jeszcze jest? O, tu coś jest, nie wiem co to było. Tu są walizki. Walizki można podobno otwierać je rozwalając. No i nawet się da, nawet się da, także wystarczy tylko lekko jebnąć. I walizeczka się otwiera, tak? Dokładnie, dobra. Eee, co my tu mamy? Piłeczka do tenisa. Spoko. Ogólnie trochę gra mi się laguje czasami, widzę. Ale tego akurat nie jestem w stanie już zmienić. Mam ustawienie dane na średnie. Mm, nie chcę grać na minimalnych. Choć nie wiem, czy to w ogóle coś zmieni. E, najlepiej jakby to był procesor. Ja pierdzielę, myślałem, że to już te luje przyszły, ale to był po prostu e, jelonek. Co to jest? To są jakieś układy sterujące. Dobra, pozbieramy to wszystko. Mm, tu jeszcze jakieś walizki są. Ogólnie wiem, że tu można coś budować, tak? Więc plan na dzisiejszy odcinek jest taki, aby gdzieś tutaj się e, zadomowić, że tak powiem. Coś sobie może upolujemy. I to w sumie chyba tylko tyle, bo, bo już jest pięć minut gry, a jeszcze żeśmy nic nie zrobili, tak więc postaram się, aby odcinki były około <clears throat> o Jezus, dwudziesto-trzydziestominutowe, tak maksymalnie. Ty, patrzcie, Kitajce tam chodzą. Dobra, to nie wiem, trzeba byłoby gdzieś się tutaj wybrać, w którąś stronę, nie wiem, czy w tą, czy w, czy w tą idziemy. Chwila, tu jeszcze walizka jest jedna, dobra, rozwalamy to. Elegancko. E, aha, no i jest jakieś inwentory, czyli co to jest? Aha, to jest to, co żeśmy sobie pozbierali, okej, rozumiem. E, crafting mata. Nie rozumiem, że mogę coś tutaj łączyć, tak? Coś w coś tu się łączy i...
I mogę coś ulepszać. Aha, na shifcie się biega, ok. Dobra, zające to tutaj chadzają, to niech se chadzają, a my co? Musimy iść na plażę podobno, tak? Tak żeście coś wspominali na początku, że tu się idzie gdzieś na plażę i na plaży się rozbudowywuje. Dobra, mam nadzieję, że ich nie spotkam, bo boję się w chuj i to naprawdę bardzo. Tak więc mam nadzieję, że na razie ich nie spotkam. Bo nawet nie wiem, jak ich zabić, nie mam pojęcia w ogóle. O, co to jest? Shop! Patrzcie, shop, pracz tu leci. O, tu jakieś kijki leżą, rozumiem. Dobra, kijki sobie pozbieramy. Shop pracz gdzieś poleciał. Może to były bubry? Nie, bubry chyba to nie są. Bubry inaczej wyglądają, nie? Też mi się tak wydaje. <clears throat> No i co, i co? Ja się tu mam rozbudować, tak? Jak tutaj nic kompletnie nie ma. Hmm. Tu coś jest, co to jest? What the fuck, co to jest? What the fuck? Dobra, nie wiem co to jest. Jakiś posąg czy... O, tam można wejść. Ale tutaj... Czy tu można wejść, czy nie? Czy mi się tylko zdaje? Nie. Kurwa, nie chcę tu wchodzić. Nie, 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 ja tu nie chcę wchodzić, nie, bo... Bo już się, bo już, już się boję, już, już się boję, nie chcę tam wchodzić. Bo to się może źle skończyć. Obiecuję wam, że tam pójdziemy, ale nie w tym odcinku, na pewno. Na pewno, bo ja muszę się tutaj z nimi zadomowić. Eee, muszę ich poznać. O, to chyba jest jeden z nich nawet. A chyba... A nie, można go jakoś rozwalić. Jeb, głowa mu odpadła. Noga. Druga noga. Jest ręka. I jeszcze druga ręka by gdzieś musiała być, nie? Ale nie ma. Nie ma. Co to jest? Jakiś kijek? Dobra, kijek też możemy wziąć. E, na L użyj latarki, tak? Nie, to jest zapalniczka, dobra. Zapalniczki na razie używać nie będziemy. Tu mamy jakieś, jakieś rzeczy. Lampka tu jest. O, aha, lampki nie możemy. Jebani, komary, komary mi tu fruwają gdzieś skubane, nie wiem skąd to nalazło mi.
Ale tutaj mnie zaszły skubańce. Ogólnie wiem, że jest dwadzieścia osiem dni na tą grę, ponieważ później wychodzi nowy patch i nie wiadomo, czy ta gra będzie w ogóle działać, bo z reguły jest tak, że podobno, e, tak słyszałem, że save'y w nowych wersjach nie działają, tak więc e, zobaczymy, jak to będzie. Kurde, tu by się można było nawet rozbudować, zobaczymy tylko, co jest za tą górką. <clears throat> Tu jest nawet całkiem niezła miejscówa, chociaż do lasu jest trochę daleko. No ale dobra, zobaczmy. Można tutaj zapolować na coś, jakiegoś zająca bym sobie upierdzielił. W sumie i tak coś trzeba będzie zjeść, bo tutaj widzę, że mi ee, żołąd-, w żołądku mi ubywa <laughs> jedzenia. Więc będziemy musieli coś tutaj opierdolić, jakiegoś zająca albo jakiegoś szopa. E, Okej. Chwila, tu coś jeszcze jest. Ty, tu ta plaża jest większa, patrzcie, to może tutaj się zadomowimy. Dobra, to chwila, dobra, to jedziemy tutaj. Eee, czy coś tu jeszcze jest? Tam coś stoi, nie wiem, czy to jest... Aha, tam jakaś łódka stoi, dobra, ale do... O kurwa! Już tu są! Ja pierdolę, mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że oni tutaj nie przyjdą. Bo jak przyjdą, to ja nie wiem, co to będzie. Chyba se poszli. Aha, na B mogę coś budować, dobra, widzę. Mm, to co tu wybudujemy sobie na sam początek? Kurde, nie wiem, może... Aha, tu jest ogniska są. Shelter, czyli jakieś domki. osiemdziesiąt dwa drzewa, ja pierdzielę, to będziemy chyba jeden odcinek budować. Chociaż może to pójdzie szybciej, nie wiem. E, tutaj jakieś składowiska są. Defensive wall, o, to może być dobre. E, stół jakiś. I to chyba tyle. Tutaj jest tratwa, o. Mm, tutaj jest jakiś domek chyba z wejściem, czy coś. Houseboat, aha, coś pływającego. Może to jest domek pływający. Dobra, resztę tu klikać nie mogę klikać, dobra, mogę. I to są jakieś posągi z ich, z ich głowami, ja pierdzielę, dobra. Tak się rozglądam, czy tu czasem nie idą gdzieś, bo tak się tutaj zaczytałem. Ale nie jest spoko. O kurwa, leci, patrzcie, leci, leci ta menda. Chyba mnie zauważyła. Ciekawe, czy mogą do wody wejść.
No idziesz stąd! Ja pierdzielę. No i co, teraz tak będziemy stać? On będzie patrzył na mnie, a ja na niego, ja? Dobra, w dupie cię mam. Musielibyśmy tu wybudować. No kurwa, następny, następny idzie, patrzcie. Se tu chodzą, choćby to autostrada była. Albo jakaś droga tranzytowa. Tamten myśli, że jest na drodze szybkiego ruchu. To tak biega. Ja nie wiem, czy to jest tak bezpiecznie. Może tutaj, może to był głupi pomysł, żeby się tu rozbudować. Czy jak oni tak to będą mi łazić cały czas, to ja się w życiu nie wybuduję, muszę do lasu dojść. A żeby dojść do lasu, to tu musi być cisza, a tu na razie chodzą cały czas. O, ten tam lata jak pojebany, patrzcie, tam i z powrotem. Mi tu komar lata też. Zaraz mu wypieprzę. Daj, no, muszę się napić. Przecież miało ich nie być dzisiaj, oni mieli później przyjść. Czemu oni już przyszli? Aha, to mogę pozbierać, ale mam już chyba pełno, więc nie mogę tego pozbierać. Oluju, oluju, co teraz mam zrobić? Dobra, wybuduję to ognisko, które chciałem wybudować. Nie wiem, czy to, czy to. W sumie nic nie mam, musiałbym iść coś pozbierać, jakieś kamyki albo coś, nie? Ale jak ja to mam pozbierać, skoro ja nic nie mam? Dobra. Zrobimy tak. Tutaj ten najwyżej wybuduję jakiś defensive wall, ale to trochę później. Chyba poszli. Poszły, poszli, nie wiem. Dobra, tu walniemy ognisko. Dobra, potrzebuję tak, dwa kamyki. Patrzcie, leci, leci tam ta kurwa, leci, patrzcie. Ja pierdzielę. Już się schizuję, wam powiem, i to bardzo. Tak, dwa kamyki i jeden patyk jest mi potrzebny. I musimy coś zjeść. No jak ja mam zająca upierniczyć, jak tutaj oni cały czas mi łażą, no. Dobra, może poszli. Nie widzę ich. Może, może poszli. A może nie. Jak przyjdą, to zaraz od razu pitam do wody, mówię wam. Jakie mam rąbać drzewo, jak wiem, że oni tu mogą być?
Ja pierdzielę. No rąbaj to! Dobra, tutaj spadły jakieś patyki chyba. Ale drzewko bym też może urąbał, czy nie? Da się, dobra. No czemu to się nie chce rąbać? Dobra. Ja pierdolę, leci. O kurwa. A patrzcie jak zapieprza, patrzcie jak zapieprza, patrzcie. Patrz, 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 patrz. Do wody, to jadę ja. Ja pitam do wody. No patrzcie jaki luj. Następny. Nie, nie wybuduję tego dzisiaj. Kurwa, no nie chcę się z tobą zaprzyjaźnić. Odejdź. Przecież nie mogę tam podejść, bo mnie zabije zaraz. No ale patrzcie, jakie to jest dzikie. Jakby to z buszu uciekło albo skądś. I on tam teraz stoi, gdzie ja drzewo rąbałem. Patrzcie, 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 poleciał, dobra. No a co z tym? Przecież ja go w, ży w, ży w życiu go nie zabiję. Chyba mi tu nie wskoczy do wody, nie? Chociaż to mi różnie było, to takie dzikie jest. To jest do... To jest niby do życia. To to sobie łykniemy. Chwilę, mamy coś tu w ogóle do żarcia? O, są batony. Dobra, weźmiemy sobie baton. Życie mamy, dobra. Spróbujemy go załatwić, tego jednego chociaż luja. Ale to jest dziki. Widzieliście to? Jakie to jest dzikie! Wy kurwi. Ja pierdzielę, pizzę go zabiłem. Na wszelki wypadek go poćwiartkuję.
No kurwa, następny idzie. To, to, to tu mi brakuje jeszcze, tylko dwa kamyki. Dobra, łykniemy sobie to jeszcze raz. I tego też zabijemy. Ten nawet pitnął, to może niech pita. Chodź tu, szmato. Jeszcze ta burza jest. Takie dźwięki w ogóle dziwne. Co to jest? Tego tu nie było. Co to tu jest? A tu... Nie wiem, czy to jest teraz ten sam, czy to jest inny, bo ten poleciał, a ten zaś tu jakiś z góry idzie, luj. Jakby nie mogli gdzieś indziej chodzić. Przecież ja się tu w życiu nie wybuduję teraz. Nawet dwóch kamyków nie mogę znaleźć. Dobra, mam nadzieję, że tą noc jakoś przeżyjemy. Chodź tu! Nie wiem, gdzie on teraz poleciał. Aha, u góry jest, dobra. Jest u góry, tu nikt nie idzie na razie. Gdzie ten śmieć jest? A tu jest, dobra, idzie, idzie, idzie. Chodź tu, chodź tu! Chodź tu! Fuck! Ja pierdolę. Co się stało? Kurwa, gdzie ja jestem?
Fuck! Okej, moi kochani, dziękuję wam za pierwszy odcinek. Troszkę niespodziewanie, że tak powiem, e, umarliśmy. Będziemy musieli zacząć to jeszcze raz od nowa. Ale nic, e, to wszystko już w kolejnym odcinku z cyklu The Forest. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, a także jeżeli udostępnicie mój film swoim znajomym, to także będę się bardzo, bardzo cieszył. E, no cóż, dziękuję wam za uwagę. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze dwadzieścia sześć dni, dwie godziny, dziewiętnaście minut i dwanaście sekund. Tak więc na pewno jeszcze nie jeden odcinek z tego e, sobie nakręcimy i będzie na kanale. To jeszcze raz dzięki wam za uwagę, trzymajcie się. Hejos!